Program Azja Express wymaga nie tylko kondycji fizycznej, ale i doskonałej komunikacji w parze. Zobaczymy, czy nasi uczestnicy są w stanie współpracować w trudnych i nietypowych warunkach. Za chwilę jedna osoba z pary stanie na bieżni, która zostanie ustawiona z wysoką prędkością. Zadanie polega na tym, by odgadnąć 10 haseł i ukończyć zadanie w możliwie jak najkrótszym czasie. Każda dobra odpowiedź zmniejsza prędkość bieżni. Czy Ani i Wiktorowi uda się porozumieć bez użycia słów zakazanych? Sprawdźmy.
Cześć, tu Wiktor i Ania. Dzisiaj będziemy sprawdzać naszą komunikatywność w parze oraz moją kondycję. Zaczynajmy! Dajesz, dajesz, jestem gotów! Give me that!
Nie mam plecaka, ale mam
Torbę.
do tachania.
Walizka.
Git.
A.
Możesz sobie zmniejszyć. Ja ci zmniejszę.
O jeden.
Patrz. O jeden. Jest.
No dawaj.
Dobra. Można na nią polecieć albo popłynąć.
Wycieczka. Azja.
Jest dobrze.
Wyspa. Woo!
Jak tam?
Nawet się nie rozgrzałem, a już zmniejszona prędkość.
Na wakacje musisz tam się udać, żeby nie takie miejsce, gdzie on jest tam.
Samolot. Lotnisko.
Dobrze.
Gdzie on jest? Tam.
<laughs> No bo
Dawaj. Teraz jestem Korzeniowski.
Faba z mandaryną ją miały przypiętą do plecaka. Kurczę, to proste. Taki pluszaczek.
Lalka.
Nie, skup się, dobrze.
Małpka. O, pamiętałem.
Prawie go zapomniałeś, jak mieliśmy właśnie lecieć.
Głowa. Aha.
To nie. Taka książeczka z twoim...
Paszport.
Dobrze. Ej, za dobrze ci idzie.
Teraz muszę zwolnić ten.
Teraz będziesz się czołgać.
No, dawaj, dawaj.
Niektórzy ludzie mają ją całe życie, a niektórzy tylko w niektórych sytuacjach. Wtedy możesz ich poznać z różnych stron, bo nie, bo oni ją zakładają lub zdejmują.
Kasę, kasa. Rodzina, aha. Czapka.
Nie. Wtedy dobrze.
Okulary, maska.
4. Ja będę adekwatnie wolno mówić.
No dawaj, dawaj.
Nie, dobrze ci idzie.
To jest za wolno.
Taka kołderka, ale nie, ale taka kołderka jak naleśniczek wygląda.
Koc. Pościel.
Ma zamek.
Aha, śpiwór.
Jak nie kawa, to git.
Herbata.
Całe twoje życie to jeden wielki...
Wielki żart. Żart.
Nie.
Show. Czuję się jak show.
<laughs> Wszystko robisz.
Dobrze. <laughs> Dzięki.
A ty sobie tak będziesz szybki.
Dziękuję bardzo.
Mnie to tam w ogóle nie robi, co ty?
No dawaj, dawaj, dawaj. Co tam?
No ale to nie zgadujesz dalej.
No ale więcej haseł. Pomóż mi, no.
Jest
Już ciemno. Wszystko jedno.
w Sopocie na przykład, konie też to robią.
Molo. Biegają.
No i co to jest?
Skaczą.
Nie, nie.
Wybieg.
Jak mają jokeja na sobie, nie Amazonkę, nie na ten, tylko co to jest?
To mają zawody.
Jak jest start boxie,
Że takie strzał.
Co to jest, jak jeden z drugim koń, co robią?
Start! Rozmawiają ze sobą. Icha. No dawaj!
No ale ja ci co już prościej nie mogę, to jest takie proste.
To od początku.
Koń, koń, koń ze Starbucksu i robią i jest speed. Czyli co to jest?
Wyścig.
No i kurde, trudne to było.
Wyścig zaczyna się już teraz.
Zmniejszaj, bo jeszcze ostatnie.
Dobra, teraz, żeby było śmiesznie.
Ja i ty.
I długo nic.
Ja i ty. Szymon, Marcin, Igor, Marysia.
Czekaj. Muszę, wiesz, włączyć mój umysł.
No mów!
A to nie działa. Tu musisz. Rodzeństwo!
Bardzo dobrze!
Najlepsze rodzeństwo na świecie. Jezus.
Biegnij!
Jezus! Nie! Nie! Starczy! Starczy! Jest niebezpiecznie. Tak jak nasze całe życie.
Gratulacje.
Dziękuję. W dżinsach w ogóle bardzo dobrze się biega.
Tu nam poszło świetnie, zobaczcie, jak poszło nam w Azji.
W tę sobotę 19:30 Max i TVN.
I TV.
Ania i Wiktor. Musicie to zobaczyć.